Cześć, witam moi drodzy w drugim odcinku Super Yoshi's Island. Lecimy do świata jeden trzy. Tak naprawdę nie jest Super Yoshi, tylko Super Mario Yoshi's Island. The Cave of Chomp, czyli jaskinia czegoś tam, jakichś tych stworków. Dobra, jak się tutaj sterowało? W ten sposób, dobra. Czyli musimy wejść po prostu od razu na sam dół. Aha, nas jakaś kula goni. Ale udało się ją przeskoczyć, nie? Okej. Pound the ground. No. Press do. Okej, no to ja to wiem. To jest ten skok, o którym wam mówiłem wcześniej. O, taki. Można te kołki wbijać ogólnie, ja o tym zapomniałem, ale czy to coś da? Aha. Albo da się na przykład właśnie rozdupcyć skrzynię, nie? Już nie grałem w to jakiś tydzień, więc tutaj zobaczymy, jak, jak mi pójdzie. Może da się to dupą rozwalać? No da się. Ja nie wiedziałem. Dobra. W sensie chodzi o te cegiełki pewnie, nie? Okej. Wszystko pożeramy dla jajek, ale widzę, że już mamy maksymalną ilość tych jajek. Tam były takie otwory gdzieś w dachu w ogóle, ale czy tam da się wejść? Chyba nie. Chyba się nie da. Niepotrzebnie się wygłupiam, także ruszmy już dalej z kopyta. Są dwa kontrolery konfiguracji. Dobra, nie obchodzi mnie to. Tak jak jest, jest ok. Okej. A tam to co jest? A, to jest do za takiej jakby zapis, tak? Czy to były tylko gwiazdki? Jest taki mały labirynt, widzę. Coś się stanie, jak te kołki powbijam? Czasami może się coś ciekawego wydarzyć właśnie. Jak powbijamy te kołki, nie? Ale czasami nie. Czasami się nic ciekawego nie wydarza. Tam jest klucz do zebrania. To prawdopodobnie będę musiał do niego strzelić. Tylko czy ja do niego trafię? Może być, może być ciężko. Aha. W ten sposób. Dobra, to nie wiedziałem, że to mnie może tak uszkodzić łatwo.
Dobra. Dobra. Tu jest klucz, proszę bardzo. Już dużo przeszkód tu jest niestety. Trzeci raz mi zdążył Mario uciec. Czy uciec, zlecieć, nie? A mi się wydaje, że tam coś było, nie wiem, czy to jakiś ukryty content, czy, czy co? Tam, tam wyżej, nie? Kurde, no naprawdę nie można na to wskoczyć, czy co? O, w mordę, zabili mnie. O kurde, słaby zawodnik jestem, no nie tego, nie przećwiczyłem tego. Ale widzimy, że jak mamy poniżej dziesięciu punktów tego życia, no to się ono jakby ładuje, nie? Do dziesięciu. Na to gówno trzeba naprawdę uważać. Pytanie, czy coś tutaj może być ukryte na przykład. Teraz to już nie zejdę na dół, nie? Chyba że jajkiem to rozwalę w sumie. O, życie. Czyli warto było to jajko poświęcić nawet. Ale wątpię, żeby było drugie. I tutaj coś jest. Przycisk, proszę bardzo. Aha, on mi pokazuje co... Gdzie iść, czy o co chodzi? I co, już nie ma tego przycisku. <laughs> Nie, nie wiem. Nie wiem, o co tu chodziło, ale dobra. Tam jest strzałka, żeby iść tamtędy, tylko aha. Chyba odjebałem. Mam nadzieję, że żadne dzieci tego nie oglądają. Czy ja tam dam radę wejść? Dobra, kamień się zrespił, nie? Czerwony koń, kwiatek, nic ciekawego. Ja tam mnóstwo kontentu przegapiłem, mi się wydaje. Także ja bym nie chciał iść jeszcze w prawo. Się trochę tutaj cofnę, no cholera jasna. Tu na przykład da się wejść, nie? Ale tam wcześniej jeszcze coś było. Wbijanie tego tu raczej nic nie da. O nie, no koń tu był ukryty. Czerwony. Czy jak ktoś by chciał grać pod sto procent wszystkiego, no to musiałby... To musiałby to wszystko wbijać, nie?
No, tutaj są jeszcze jakieś ukryte rzeczy i tam dalej też. No to my to chcemy pozbierać, nie? Niepotrzebnie to wszystko poprzegapiałem gdzieś tam. A do tego to mam chyba klucz w ogóle. Też się zaraz tutaj wrócę, nie? Ale najpierw... Najpierw idźmy tam dalej. No, myślałem, że to już jest załatwione. Cholera jasna, no. Są jakieś takie duszki fajne. Kolejne życie, nie? Ale mi tutaj życie to raczej nie jest potrzebne. Ja tutaj mogę to save'ować i loadować do woli. Yy, tu były te drzwi. O, i tutaj ten klucz pasował. Rzucanie balonami. Żeby rzucić balonem, przycisk, wciśnij button, sekwencja jest tak jak jest pokazany. Okej. Jezu, ja nie wiem, który to jest który przycisk, nie? Bo ja tutaj gram na padzie od PlayStation. No, który to jest który teraz? Który przycisk to jest który, bo ja nie mam tego opisanego. Mogę do woli powtarzać? No, nie miałem szans. Ta gierka to akurat do mnie nie tego, nie trafiła. Z racji, że ja gram na padzie od Playa czwórki w ogóle, nie? Tu coś było? No, no także bardzo ciężko było coś tutaj ugrać w ogóle. O kurde. Dobra, to się może przydać. Chyba wszystkie te znajdźki już tutaj znalazłem w okolicy. Na to gówno trzeba uważać. Kolejne gwiazdki. Ich trzeba teoretycznie zebrać trzydzieści. No nie można na to wskoczyć naprawdę. Dobra, wywal- wywalone mam w te, te sto procent osiągnięć, nie? No mam to gdzieś. Czy ja tu wchodziłem do tej rury? Nie wchodziłem. O ty gnoju. Zobaczmy, co tu na nas czeka, ale nic nas tu nie czeka, nie wiem dlaczego.
Czy wychodzi na to, że to po prostu jest taka butelka zakopana? Nie, nie wiem. Nie będę tego interpretował, bo wyjdę tylko na głupka. Już nic nie ma? Było tutaj życie wcześniej, nie? Okej. I tam na górze już byłem, czyli pozostaje mi iść w prawo. Kolejna rura. O kurde, zjadł mnie. Wyskoczył mi tutaj. O kurde. Dobra, bo nie miałem jajek, ale się udało. Chyba powinienem wejść do tej rury, co tam była. Aha, nie da się w ogóle. Ale to wezmę sobie jajko. No, tu jest bardzo, bardzo mi- miło. Pięknie. Nawet życia nie straciłem. Trzeba to zasejwować, nie? <clears throat> Już ruszamy do jeden cztery, panowie i panie. Zobaczmy, jakie statystyki. trzynaście? Ale wszystko zebrałem, co było do zebrania. Już tych gwiazdek natraciłem. A, to nieistotne. No i teraz będzie chyba pierwszy boss. Albo mini boss. Którego gdzieś tam kojarzę. Barde... Coś tam, jakiś fort. Fort czegoś tam. Tutaj chyba te bramy będą się na łeb zwalały, co? O, końcy. Czyli trzeba w to uderzać. Aha. O, w mordę. O, a teraz wyleciało więcej. Ciekawe. Trzeba to odpo- odpowiednio uderzyć, czy jak to jest? Hmm, się obalają te ścianki, tak jak myślałem. O, w mordę! Uff.
A w tych co trzeba zrobić? Aha, na nich się można odbijać. O, proszę państwa. Oj, oj, oj. Dobra, dostał. Lekkim fartem, ale się udało, nie? O, dobra. Tam jest jakieś... Było jakieś przejście na górze? Wygląda, jakbym coś ominął. Aha, już nie mam więcej jajek. Mogę sobie stąd wypluć, nie? Dobra, wystarczy. Okej, uwaga, tu można zginąć. Tu można umrzeć na śmierć. Dobra. Tu jest ta latająca kupa. W każdym Mario są te kupy, nie? Dobra. Przyjemna muzyczka. <laughs> Dobra. O kurde, nadziałem się. Dobra, ciul z tą jedną. Tam coś lata. O kurde, spadło do dziury. To jest lawowy potwór, nie? Fajny. Wątpię, żeby dało się go zastrzelić. Ale udało się go ominąć po prostu. A, i tam można wejść na górę. Dobra. Ajajaj. Ale rozbujałem tą maszynkę. Trzeba uważać na tego zbuja, nie? Może mi się uda tam dzisiaj wskoczyć. O kurde, ale się zrobi, ale mnie zrobili w bambuko, nie? Teraz nam się uda, tylko trzeba uważać na tego wielkoluda. <laughs> Pojawia się i zobaczcie to. Dostał w łeb. Nawet nie wiedziałem, że można go tak walnąć w łepetynę, nie? Ale to dobrze, że się da.
I co z tym wazonem? A, klucz był w wazonie, no kto by się spodziewał. I co, będę musiał teraz tutaj wrócić? A masz. Inaczej to by było chyba ciężko. I klucz jest pewnie od tego. Wspaniale. Wspaniale. Oho. Kolejne drzwi, nie? Da się tu wejść bez klucza. I co mam tutaj zrobić? Jak je rozwalę, coś dostanę? No, gówno. Nie mam w ogóle jajek teraz przez was. No ale dobra, jajka było można gdzieś tam zebrać. Chyba te kwiaty mi nic nie dadzą. To jest ukryte pomieszczenie, takie pułapka na mnie. Włazimy do czerwonych. No, niezły labirynt. O, tutaj będzie boss pewnie. O, to jest ten Kemek. E, a więc ciągle te dziecko z, tutaj z Yoshim łazi. No, to ja. Pozbędźcie się go. Pozbędą się mnie? Nie pozbędą się mnie. Zaczarował gościa. I gość teraz urósł jak na drożdżach. No. Dostał i co? A rąbany ładnie ucieka. Dobra, dostał trzeci raz. Czwarty. Jakieś jajka by się przydały. Piąty. O cholera, czy on tu w ogóle umrze? Jebaniutki. Oj, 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 ale się rzuciłem teraz. Dałem pokaz. O, chyba dostał już wystarczająco. Balon pokonany. <laughs> Pięknie.
No, elegancja. Dobra, wystarczy na ten odcinek. Będą to takie raczej krótkie odcinki. Gdzieś myślę, że po dwa levele to będzie standard na jeden odcinek, także będzie ich pewnie sporo w przyszłości. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ktoś obejrzy też ten odcinek i kolejny, i poprzedni. Także do zobaczenia jeszcze raz i cześć!